Tutaj można kupić bileciki Flixbusa, Flixbus, kasa międzynarodowa, więc tutaj we Wrocławiu można kupić bileciki na Flixbus. Ok. Na zielono pisze, tam jest naklejka naklejona, które to są perony, więc tutaj można kupić bileciki Flixbusa, ok. Jest to Wrocław. Jest to Wrocław, ok. Jest to Wrocław. Jest to Wrocław, ok. I tutaj jest kasa Flixbusa. Ok, więc właśnie tutaj siedzi klientka, więc właśnie chciałem tam podejść i porozmawiać, zaznajomić się z ofertą Flixbusa. O, tam właśnie Flixbus, o właśnie, tam. Co za czasy. Dobrze, więc tam właśnie pojechał Flixbus, on się wtoczy, tam jest przejście do PKP. Teraz jestem w części Wrocław PKS, a tam jest przejście do PKP. Więc właśnie chciałem sobie podejść i się zorientować, jaka jest oferta Flixbusa we Wrocławiu tutaj, żeby się właśnie przejechać z kidsami, na przykład do Berlina Flixbusem. Już cały świat wie o tym, że chciałem zabrać kidsy, ok? Że chciałem kidsy zabrać i się udać gdzieś, zobaczyć zoo w Europie. Zoo chciałem zobaczyć z dziećmi, zwierzaki, ok? Zwierzaki chciałem zobaczyć z dziećmi, ok? Więc właśnie chciałem pojechać Flixbusem i dlatego chciałem zobaczyć ofertę tutaj, jaka jest, na spokojnie przemyśleć to, żeby oczywiście wybrać jak najlepszą opcję dla mnie, dzień, godzina i tak dalej, żeby sobie pojechać z dziećmi właśnie. Tam jakiś autobus miejski jest, tam jest jakiś rower, ok? Tam jakiś rower jest, gdyby co. Ale no, jest to praktycznie niemożliwe, ponieważ jest jeden skundlały, parszywy bandyta wrocławski, Magdalena Druzgała-Szczepanik-Kaliszewska, która mi to uniemożliwia, ok?
Oto właśnie ten bandyta międzynarodowy, bardzo groźny, europejski, w okolicach Dzierżoniów Śląski, powtarzam, Dzierżoniów Śląski, Bielawa Pieszyce i te okolice, Dzierżoniów Śląski, Kamieniec Ząbkowicki, Bielawa Pieszyce, Sobótka. Trzeba uważać na tego bandytę międzynarodowego, groźnego, bo on tam się przemieszcza, ok? Więc właśnie ten groźny bandyta uniemożliwia mi podróżowanie z dziećmi, ok? Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. O, bingo! Kurczę, nie... Jest to pracownik, Boże drogi, jest to pracownik Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. Przypominam, ten bandyta jest pracownikiem Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki i on mi zabrania podróżowania z dziećmi Flixbusem. Ale macie porąbany kraj, Boże drogi. Niech was Bozia ma w swojej największej... Czy leci z nami pilot? Więc ten bandyta, 6 lat już, 6 lat, 6 lat zabrania mi, aby podróżować z dziećmi, autobus, samolotami, pociągami, czymkolwiek i Flixbusem. Okay. Ta polska świnia sądowa międzynarodowa to jest polska świnia sądowa międzynarodowa. Ona działa w Europie, mimo że jest polską świnią, więc sądowniczą, ok? To ona mnie nęka uporczywie 6 lat, ok? Drodzy mieszkańcy miasta Dzierżoniów Śląski, drodzy mieszkańcy miasta Dzierżoniów Śląski, zobaczcie, ta świnia międzynarodowa nęka mnie uporczywie 6 lat. Więc drodzy mieszkańcy miasta Dzierżoniów, być może pamiętacie jakąś taką istotę sprzed wielu, wielu lat, która obecnie już szósty rok, ta polska świnia dolnośląska nęka mnie po świecie. Ta polska świnia mnie nęka.
I nikt tego jakoś nie... Boże, porażka, kochani, porażka. I nikt tego nie chce i nie Ani chomik, tak? No albo świnka morska. Świnka morska prezesa tego nie może zmienić. Ani kot Porażka, kochani, porażka. No, naprawdę. To jest taki bantustan, że aż szkoda mi strzępić ozora, okej? Ani Ziobrzyński, ani Dudasz, to jemu się ostatnio ołówek, bo on ma ołówek, to jemu się ołówek połamał, bo Dudasz coś ostatnio podpisywał ołówkiem i to tak skutecznie ten Dudasz tym ołówkiem to podpisał, że ten ołówek mu się tam, no, skończył się ten ołówek, no i teraz wszyscy wiedzą, że Dudasz źle to podpisał tym ołówkiem i no i cały Bantustan teraz sobie, no, kłapie ozorem, że Dudaszowi się przy tym podpisywaniu ołówek zaczarowany połamał i jest teraz heca. Więc tego bandytę nikt nie może złapać. Zobaczcie. Nikt go nie może złapać, bo jest bingo, bo jest pracownikiem sądu i nikt go... Uniwerek, Boże drogi, Uniwerek Wrocławski i nikt tego bandyty nie może złapać. Dzięki.